Cześć. Tym razem na patelni lądują oddziały piechoty. Piechoty jako zbroi zmechanizowanych, ponieważ zbroi wspomaganych, ponieważ bez pancerzy takiej klasycznej piechoty nie mam, konwencjonalnej i nie używałem jej do tej pory, więc dużo nie powiem, ale na przykładzie zbroi też można sporo rzeczy powiedzieć. Dużo zasad jest wspólnych. Więc od czego zaczniemy? Zacznę od tego, że kupowanie tych zbroi się całkiem opłaca. W liście jest 30, w trzech różnych pozach, więc każdy podstawkę można w ten sposób zmontować. Niektórzy robią tak, że stawiają mecha na jakiejś małej podstawce, znaczy taką zbroję na małej podstawce i korzystają z pojedynczego, że tak powiem, okazu na jednym heksie. No trochę ekonomicznie, ale jak mówię, tych grup jest tak dużo, że wzorowałem sobie i zrobiłem takie grupki. Więc przejdźmy do zasad. Co my tu mamy? Na karcie pancerza mamy takie malutkie wiersze, tak jakby, i kolumnie. I każdy z nich odpowiada jednemu heksowi z tymi kolesiami. Mamy tutaj nazwę, mamy skill gunnery, którzy korzystają ze strzelania z broni. W tym przypadku to jest SRM2, jednostrzałówka, to jest ważne, trzeba o tym pamiętać, że jest tylko załadowana i zapozycjonowana nic nie ma. No i jest anti-mech skill, który się używa podczas ataków wręcz w walce z mechami. Jak to się robi później przejdę do tego. Standardowy movement point to jest 1, skakanie to jest 3. Piechota ta nie może chodzić, tak, <laughs> że tak powiem. Oni zawsze biegają, z tym, że nie mają z tym żadnego problemu, bo mogą wszystko omijać, kiedy biegną plus minus na własnych nogach. Nie przewracają się nigdy. Mają 3 w skoku, co jest dość jeszcze pomocne, jeżeli chodzi o tą ograniczoną ilość movement pointów. To jest pomocne, że ta jednostka nie ma facingu. Ona się patrzy jednocześnie w każdą stronę. Są takie zasady, które mówią o tym, chyba w tak opsie, coś mi się wydaje, tylko zasady dodatkowe, że po ruchu piechota powinna zdecydować się, w którą stronę będzie atakować i tam się wtedy patrzy. Więc to jest ich kąt ostrzału, tak powiem przedni. No, ale to jest tylko tyle. Może w każdym momencie przesunąć się w tą stronę, w tą stronę, nie musi się obracać na heksie, żeby tak zrobić. No ale idziemy dalej.
Bronie, wiadomo, tak jak na mechu, ciepła nie ma. Obrażenia, zasięgi i wszystko. Battle Claw to jest rzecz na piechotę konwencjonalną, czyli nasz Battle Armor zbiera się w kosynierów i po prostu robi rzeźnię. Piechota konwencjonalna raczej nie powinna znajdować się w pobliżu tych jednostek. Zostanie po prostu zmasakrowana. Powiem o atakach wręcz, że tak powiem. Tu są do tego od razu podstawowe tabelki. Są oczywiście też w podręczniku. To jest na stronie 221 Total Warfare. Jest też opisane, jak to przeprowadzić po kolei. Ja tak w skrócie powiem, żeby zareklamować granie piechotą taką. Jeżeli podchodzimy do takiego kolesia. A, jeszcze jedno, to jest dość ważne. I widzicie, ono ma sporo pancerza, jak na takiego gostka, powiedzmy 2,5 metrowego. I każdy z nich ma swój pancerz. On się jakoś nie łączy magicznie jeden z drugim. Więc jeżeli taki tutaj jest AZ-20, absolutnie nie warto marnować takie armaty na piechotę, to nadwyżkowe obrażenia nie przechodzą dalej. Są dwa wyjątki, o których wiem przynajmniej, to jest miotacz ognia i karabin maszynowy. Jeżeli piechota dostaje od karabinu maszynowego, to każdy dostaje od karabinu maszynowego, no z tym, że karabin maszynowy <laughs> zadaje śmieszne obrażenia, więc no nawet jak mu zejdzie parę kółeczek, to mu nie przeszkadza, tak? Na piechotę konwencjonalną karabin maszynowy jest rzeczywiście straszny. Ale dobra, idziemy do tych ataków. Co jest ten grasshopper biedny, co nam robi za chłopca do bicia od początku. No i sobie tak stoi, sobie niczego nie przeczuwa. A tu na tym samym heksie, na którym stoi, pojawia się ta piechota. Bo sobie tutaj stała i weszła tu. Co ta piechota może wtedy zrobić? Poza tym, że może strzelać, i to jest też ewenement piechoty, piechota może strzelać do celu będącego na tym samym heksie, w którym ona jest. Więc jak on teraz oberwał z 10 SRM, też było niefajnie, ale piechota ma jeszcze fajniejsze rzeczy, które może zrobić. Nie może w ten mech w żaden sposób oddać, nie? Piechota może spróbować zaatakować nogi Battlemecha, albo spróbować po prostu go wspiąć i go spalać swoimi laserami. Jak się atakuje, jaki jest cel atakowania nóg? Raczej obrażeń dużo nie zada. Ma na celu przewrócenie raczej mecha. Możliwości jest kilka przewrócenia, o czym zaraz powiem. Znaczy, to jest normalny skutek ataku, że tak powiem, wręcz. Żeby zaatakować nogę Battlemecha, najpierw trzeba ustalić, ile mamy anti-mech skill. No powiedzmy sklonówka, więc 3-4. No to ma 4.
Potem trzeba sprawdzić, ile jeszcze żywych okazów tych zbroi przetrwało, ponieważ od tego będzie zależał dalszy modyfikator. Jeżeli mamy ich od 4 do 6, czyli standardowo Skarbowniczy ma 4, Kanał ma 5, Comstar ma 6, no, czyli to jest taki pełny skład, że tak powiem, to musimy trafić. Musimy rzucić 4 albo więcej. Proszę bardzo. Aha, się pofarciła ta jedynka, była groźna. 4, czyli udało nam się przykleić do nogi tego mecha, no i podkładamy ładunki wybuchowe i uciekamy. Jest jeden problem. Niektóre mechy mają na nogach właśnie specjalnie na piechotę takie niespodzianki jak ładunki wybuchowe. One to się nazywa apod i bipod. Apod jest na... To jest taki no niewielki ładunek wybuchowy na piechotę konwencjonalną, a bipod działa już na żywioły, czyli znaczy nie tylko na żywioły, działa po prostu na zbroję. Więc będzie trzeba uważać, żeby przypadkiem nie zaatakować nóg mecha, który jest wyposażony. I co wtedy się robi? Jak już się to udało, no to sprawdza się, którą nogę mecha trafiliśmy. I to się liczy jako atak, trochę jak kopnięcie. Zadaje 4 obrażenia, czyli nimi niedużo, Grasshopper nawet nie poczuje, to go tam zaswędzi, ale to był udany atak w nogi, więc musi wykonać rzut na pilota, czy się nie przewrócił. Mało tego, jeżeli przebiliśmy strukturę wewnętrzną, dobiliśmy strukturę wewnętrznej tym samym, no to rzuca oczywiście na krytyk. I rzucamy oczywiście wtedy na krytyk. Ale nawet jeżeli nie przebiliśmy się przez strukturę wewnętrzną, to i tak jest, no, to i tak rzucamy raz na krytyk, więc może po kolei. 4 obrażenia, rzut na krytyk. Jeżeli jest krytyk, to rozliczamy od razu. Później jeszcze, jeżeli przebiliśmy się do struktury, znowu rzut na krytyk. Jeżeli jest krytyk, rozliczamy od razu. A jeszcze później sprawdzamy, czy mech się nie przewrócił, bo to było dane kopnięcie, tak jakby. Więc może być niefajnie, jeżeli ten mech się przewróci na heksie z piechotą, to on go zeżre po prostu. W kolejnej turze, no jeżeli jeszcze nawet nie uda mu się wstać, po prostu będzie katastrofa. No, myślę, że uda mu się wstać, ale zawsze może tych piątek nie rzucać, ma 5 pilotaży. No i byłoby w tym bardzo źle. Teraz spróbujemy tą piechotą dorwać się do... Zrobimy coś poważniejszego. Zaczynamy tak samo, czyli od anti-mech skill. I spróbujemy zrobić swarm attack tak zwany. To jest anti-mech skill. Jeżeli mamy pełny skład, że tak powiem, tej piechoty, to wówczas Tak, to wówczas to jest plus 2. Więc musimy szóstkę albo więcej. I załóżmy, że rzucę. No, sobie tak. Nie rzucę, bo jedynkę rzuciłem na jednej kości, no ale... O, jest 5. A nie musiałem nadoszukiwać. Udało się. I teraz co robimy? Sprawdzamy dla każdego kolesia w tym składzie, gdzie udało mu się zaczepić. Tutaj sprawdzamy dla mecha dwunożnego i dla mecha czteronożnego, gdzie mu tam wlazł. I on zadaje pełne obrażenie tyle, ile może z tego laserka. Czyli sprawdzamy lokację i tak jak small laser zadaje 3 obrażenia, każdy laser trafia na stówę, bo to jest po prostu z przyłożenia, że tak powiem, do pancerza. No i może być niefajnie, ponieważ ich jest 5, każdy z nich zada 3 obrażenia, to już jest 15. Jeżeli mech dostał wcześniej albo później z czegokolwiek innego, to już rzuca na przewrotkę. Ale to i tak nie jest miłe, ponieważ ta piechota w dalszym ciągu na mechu siedzi. Jeszcze tylko zapomniałem o jednej rzeczy. Ten mech może próbować się pozbyć tej piechoty. Na niego włazi cały czas. On się może znacznie otrzepać, że tak powiem. Szczerze mówiąc, zapomniałem już, jaki jest modyfikator tego. On coś musi rzucić na pilotaż plus ileś tam. I wówczas ta piechota, tą piechotę może po prostu siebie zrzucić. To się może udać. Więc atak Swarma jest dosyć ryzykowny, ale jak się uda, to wchodzi sporo obrażeń. I jeszcze jest jeden przypadek, kiedy mech leży i piechota próbuje atakować rojem, to wtedy mech może po prostu, pilot może mecha zacząć machać rękama i nogami kończynami wszystkimi, jakie ma, no i próbować po prostu uderzyć tą piechotę w ten sposób. Też to jest taka egzotyczna sytuacja, ale są do zasady. Ostatnia sprawa, jeżeli mech jest oblepiony piechotą i ktoś w niego strzeli, to może chcący lub niechcący przypadkiem trafić jedną z tych zbroi z piechociarzy, która na mechu wisi. Piechota taka Battle Armor ma też taką fajną zasadę. Oprócz tego, że może sobie jechać w ciężarówce, jechać w samolocie, to może jechać po prostu na mechu albo na czołgu. W jaki sposób? Jeżeli ma coś, co się nazywa Magnetic Clawa, czyli szpon taki namagnesowany, może się po prostu uczepić tora i na nim jechać zwyczajnie. On będzie sobie skakał, walczył, wszystko robił, a ta piechota będzie na nim jechać. W pewnym momencie po prostu z niego zeskoczy i będzie szła już na własną rękę. I to w ten sam sposób można ją wtedy trafić, co jest poniekąd korzystne, bo no szkoda dobrego tora, a piechoty mamy dużo. No właśnie. Jedyny problem z piechotą jest taki, że ona naprawdę sporo kosztuje. 447 taki skład to jest dość dużo. No zwłaszcza, że jeden to nic nie robi, trzeba mieć 3 za 1000.
Właściwie 1400 już prawie, no 1300 z dużym hakiem, można wystawić już coś w rodzaju mecha, nie? 1400 katapulta kosztuje, na 4-5, no i ona może już zrobić konkretniejsze obrażenia niż jakieś tam zbroje. No ale no, dla zbroi raz, że teren musi być sprzyjający. No też im trzeba jakieś zaplecze zapewnić w postaci samolotów albo jakiegoś transportu. Co jeszcze nie można powiedzieć? Ona jest cholernie upierdliwa. Nie za bardzo jest co z nią zrobić. A, jeszcze miałem powiedzieć o karabinie maszynowym? Nie, powiedziałem. Taki Warhammer, do tego postawiłem, on ma karabin maszynowy. Chciałem jego przykładzie pokazać strzelanie, ale to wiadomo, powiedziałem już zasady. Ta piechota skacze sobie o 3 heksy. Ci stoją w jednym heksie, ci obok. No i no tu raczej nie mieli większego przeżycia, ale w tej górce, jakby się zaszyli, jakby do niej już doskoczyli, no mechy sobie walczą między sobą, a piechota tak 3 heksy, co turę sobie przechodzi, albo pomiędzy górkami, nie da się trafić, bo ile wysokości, zawsze gdzieś jest schowana, albo stoi w lesie, albo za górką i nie widać, a potem wyskakuje, strzelać ze seremek, tak 10. Szansa na trafienie nie jest duża ze skoku, no ale jeżeli jakiś mech się w tej turze nie ruszał albo chodził tylko tam 1-2 heksy, to może się ładnie wystawić pod taki ostrzał. Po drugie, nie opłaca się za bardzo w to strzelać, chyba że karabin maszynowy ma, to ma dzielski zasięg. Famer zresztą to samo. Nie opłaca się strzelać w ogóle, ponieważ raz, że są ważniejsze cele, czyli mechy do strzelania, więc one sobie tak cichaczem przechodzą przez całe pole bitwy. Faktem, że 5 tur musi zająć, zanim czegoś dojdą, ale <laughs> mniejsza. I co ta piechota może robić? Może robić również zapychać inicjatywy, z tym, że co to jest zapychać inicjatywy? To jest to, że jak zaczynamy turę, no to mówię, no ja to ruszam piechotą 3 heksy. Tak, ja się ruszam, ruszam mecha. Ja mówię, ja się ruszam piechotą 3 heksy. Tak, czyli ruszam mecha. Ja się ruszam piechotą 3 heksy. I dopiero wtedy zaczynam ruszać się pierwszym mechem. To jest bardzo duża pomoc, ale niektórzy tak grają, ja też raczej zacznę tak grać. Różnie ludzie robią. Często robią tak, że żeby się ruszyć piechotą, jeżeli się ma, to trzeba ruszyć dwóch naraz. Znaczy nie naraz, to jednego i drugiego. W czasie jednego swojego, no. To jest jeden ruch, tak? Dzięki temu nie ma sytuacji, że wystawiłem sobie 5 tak, tych oddziałów zbroi zmechanizowanych i one po prostu przedzierają się przez lasy, jakoś powoli idą, a przecież muszę kombinować już, co robić z mechami, przewidywać, jak moje mechy się będą przesuwać później.
Bo to się czasami zdarza. Ta zasada może w tym pomóc, w eliminacji tego problemu, bo to jest po prostu troszeczkę problem wynikający nie tyle z tego, że piechota jest tak dobra i wzmacnia całą naszą logistykę, tylko dlatego, że zasady gry są tak zrobione, że traktowane są jako inicjatywa na równo z mechami. No i gra piechotą jest śmieszna właśnie ze względu na ataki na nogi i ataki rojem. One są bardzo, że tak powiem, bardzo uciążliwe dla przeciwnika, który no, jest zajęty czymś innym. Ta piechota jest coraz bliżej i on się orientuje, że no, z jednej strony strzela się z mechami, jakoś próbuje utrzymać pozycję w jakimś lesie albo gdzieś tam na jakiejś górce, a tu przychodzi banda takich chłopów i trzeba wziąć poprawkę na strategię. Albo jakiegoś mecha oddelegować, żeby się nimi zajął, ale w pojedynkę on po prostu ich nie pokona. Wyobraźcie sobie, że to by było 30 SLM, jak pójdzie w niego. No, nie ciekawie. W najgorszym przypadku weźmie jakiegoś mecha i wystawimy na żer, żeby go zaatakowali. No bo <laughs> naprawdę, naprawdę nie ma co do piechotą często co zrobić. Czy jest za silna w tej grze? Nie, bo obrażenia, które ona zadaje, nie są duże. Jest fajna w tym momencie, kiedy przeciwnik się gdzieś okopał i planuje tam zostać. To tak, ta piechota nam podejdzie i zacznie go wykurzać, tak? Z tych swoich laserków będzie strzelać wszystkim, co ma, próbować atakować nogi i tak dalej. Natomiast jeśli przeciwnik jest mobilny, no to taką piechotę to można sobie tam postawić, żeby oglądali <laughs> z boku, ponieważ nie mają szans go w ogóle dorwać. No więc to zależy też od strategii przyjętej przez przeciwnika. No więc mówiłem troszeczkę w poprzednim filmie o wyładowaniu piechoty z samolotu i z samochodu, ale to jest dosyć proste. Żeby piechota weszła do samochodu, samolotu, samolot musi wylądować, samochód musi zatrzymać, piechota musi być na tym samym heksie co ciężarówka albo gdzieś tam cokolwiek na to chce wsiąść. No i mówimy, że ona wsiada. Na początku tury musi być na tym heksie i mówimy, że ona wsiada. No to jedzie na ciężarówce albo w środku, tak w sumie to było nawet lepiej. Jedzie się na ciężarówce jakiś czas i mówimy, że wysiada. Żeby wysadzić piechotę, samochód musi poświęcić 1 punkt ruchu na każdy oddział piechoty, który chce wysadzić. No więcej zbroi mu się nie zmieści tak naprawdę, ale gdyby to była jakaś wielki pociąg czy coś tam, jakiś samolot ogromny, który zmieściłby więcej, no to musiałby przewidzieć, że będzie musiał więcej punktów ruchu na to przeznaczyć. No i przewiezienie piechoty w inne miejsce samochodem jest czasami dość ważne, czy samolotem, zwłaszcza samolotem, jest dość ważne, ze względu właśnie na to, że przeciwnik jest mobilny i nie ma go jak tą piechotę dogonić.
No to w sumie byłoby już chyba wszystko, jeżeli chodzi o takie fajniejsze rzeczy w graniu piechotą. Dlaczego mi się ona podoba i dlaczego polecam granie piechotą? Ano dlatego, że jest tania po pierwsze. Po drugie dlatego, że... A, jeszcze jedno, zbroja może ci się wejść pod wodę. Nie może korzystać wówczas z silników skokowych naturalnie, ale może korzystać z tak zwanej zasady minimal movement, czyli może o jeden hex do przodu przechodzić. Tylko że możemy wykorzystać tę sytuację, że piechota nie ma przodu, więc może o jedno pole się przesuwać po prostu pod niej w jaką stronę chce. Piechota konwencjonalna takiego czegoś nie zrobi. No i oczywiście musimy założyć, że nie mają pancerzy w całości, bo jak nie ma, no to się po prostu dusi. No chyba że piechota ma jeszcze sprzęt do chodzenia pod wodą, jakaś specjalistyczna, jest coś takiego w zaawansowanych zasadach, ale to już jest moim zdaniem nie na ten filmik, bo to jest dość skomplikowane i ja tego jeszcze nie używałem, znaczy podejrzewam, to jest dość proste. Zalety walki w mieście, a czy mówiłem coś o tym, że piechota walczy w mieście? W ogóle piechota walczy w mieście, to jest zasada, którą <coughs> każdy, kto zetknął się z historią, zna całkiem nieźle, podejrzewam. Piechota w mieście ma dwie zalety. Po pierwsze, taki Battle Armor, żeby wejść do budynku, nie zużywa punktu ruchu dodatkowych. Wchodzi po prostu drzwiami. Nawet jak ktoś rozwali futrynę, bo jest za szeroki, to się nic nie stanie. To nie powoduje żadnych reperkusji. Wchodzi do budynku, korzysta z osłony ściany, które zapewniają construction factor budynku. No i zaczyna strzelać z tych SR-ek i laserów. Mało tego, może sobie wyskoczyć przez okno i skoczyć do innego budynku na całe piętro, jak ma silniki skokowe, a ci właśnie mają. Skoczyć sobie na dach, wymyśleć mnóstwo różnych rzeczy. I to są takie Spider-Many, <laughs> tak miejskie, można powiedzieć, te Battle Armory. Naprawdę wredne typy, jeżeli chodzi o walkę uliczną. No ale jeżeli przeciwnik walczy w mieście, no to powinien wiedzieć, że bez flamerów mu się nie wchodzi. <coughs> No i ganianie piechoty z flamerami to jest też fajny pomysł. Zwłaszcza, że to ona musi do ciebie podejść, wejść w zasięg tych flamerów i no, wówczas jest upieczona. No na tyle, jeżeli chodzi o piechotę. Dzięki w ogóle za oglądanie tych trzech filmików, w których starałem się przedstawić takie bardziej egzotyczne jednostki Battle. Ale to nie są egzotyczne jednostki. Egzotyczne jednostki to jest jazda na osłach, tak? Bo to też jest w zasadach.
Albo, nie wiem, żaglówki. Ale to są takie troszkę rzadziej wykorzystywane, w każdym razie nie mechy. <coughs> Dzięki za oglądanie tego. Mam nadzieję, że zachęciłem kogoś do rozejrzenia się albo w zasadach, albo już na Iron Windzie w celu zakupienia tych piękności, do czego bardzo zachęcam.